Ja. Si. Git. Je.
Zaczynamy?
No. Jedziemy.
No i jak?
Chujówka.
A czemu pani chce się do Warszawy przeprowadzić?
No tak, na miesiąc, dwa, bo chcę zobaczyć, co tu się w ogóle dzieje z tymi larwami. Tu te larwy mają swoją bazę na tej ulicy. Dlatego chciałem tu wynająć. Tak, na Wiejskiej.
O kim pani <laughs> mówi?
No o politykach.
Co pani chce im na ręce patrzeć?
Tak. Tak, na 2 miesiące styknie. I poobserwować. Poobserwować sytuację, tak. Jak to będzie wyglądać. Gdzie tu jest kurwa kontakt, żeby światło? O, tu jest, widzę. Dobra, jedziemy. O, to tak wygląda. No obraz jaki, przestań.
Który obraz?
Tu, co to jest, kurwa? Daj spokój, wieś śpiewa, wieś tańczy. To takie kurwa bajery w mieszkaniu, wiesz. Niedziela na wsi, kurwa. Wieś śpiewa, wieś tańczy. Starocie, starocie. Edzia pamięta Gierka, Edzia. Edzio. Mhm. Ludwik XVI to nie jest, to jest Edek. Edzio.
Jaki?
Gierek! Edek Gierek. Gierek Edek. No, beznadziejne. Nie podoba mi się. Naprawdę, tragedia, kurwa. Gierek. Edka pamięta. Gdzie to taką rzecz wstawić, kurwa? To na wystawkach lepsze stoją, naprawdę. To tragedia takie meble. Zobaczymy, czy tu światło działa. Masz, kurwa, działa. Działa Navarony, kurwa, nie ma nic. No, łazienka może być. No, kabina tradycja, wiesz. Światła do góry nie ma, tylko jest przy szafkach. No. Tak, tak to wygląda, widzisz. Tak wygląda kibel, kurwa, widzisz. No, kibel może być, no. No. Woda automatos. Mhm. Tu elektryczny grzejnik, można suszyć, wiesz o co chodzi. Majtki, staniki, wiesz. Halo. Jestem w mieszkaniu, tak, proszę pana. Ja wezmę mieszkanie, proszę pana, ale najpierw trzeba... Bo trzeba wziąć meblościankę i ten obraz stąd.
Ale mnie nie pasuje. Mnie się to nie podoba. Mieszkanie jest bardzo ładne, tylko meblościanka, mówię, Gierek i obraz Gierek. To mnie denerwuje. A tak wszystko jest git. No właśnie, kurwa, i co teraz zrobić? No i się wkurwić idzie, nie? Całkiem. No. Lodówka też, kurwa, stara jak chuj za nusi. Przestań, jaka lodówka, boż. Też Gierek. No, spokój. Żadnej nowoczesności, kurwa, wszystko stare jak skurwys. Kurwa, weź przestań. No masz. No działa. Navarony. Pali, działa. Wywiew, przewiew, nawiew, wszystko. Jest, działa. Kuchenka też, kurwa. Stara jak świat. Przestań, zapomnij. Przestań. Ty. Jak ona się tu zapala, ty? No, si, działa. To ja jeszcze to przemyślę. Wie pan? To do widzenia, do widzenia, no do widzenia, no. No widzisz, kurwa. Szybko się trzeba namyślać, bo on ma klientów następnych. Obraz może pani ściągnąć, meblościanki stoją, bo to są pamiątka po dziadkach. Kurwa, jaka pamiątka, pierdolę. Ja dziękuję za takie pamiątki, kurwa, rozwalające się. Tragedia przecież. Klatka całkiem, całkiem spokojnie, duże okno, czyściutko, bajera, wiesz, o co biega, kurwa. Ale kurwa meble i te lodówki, kurwa, te kurwa, ten obraz, daj kurwa spokój. Jak w zachrystii u proboszcza. No taka prawda jest. A meble? Przestań. Proszę. Weź. Klatka śliczna, czyściutka, nowiutka, bialutka, winda, bajera, wiesz. No ale meble tragedia, kurwa. Posejdona. No taka prawda. Chodź. Trzeba się, kurwa, nad tym fantem zastanowić. Parking, kurwa, widzisz? Patrz. No git, git, wszystko git. No, patrz, winda, wszystko bajera, patrz. No, winda, bajera, wszystko. Super. A meble Gierek, kurwa. Tak, meble Gierek. Czujesz to? Tragedia, wiesz? Kaloryfery też jak umarłego dupa, rozdzielnia elektryczna.
Teraz wszystko zobaczymy na zewnątrz, jak to, ale buda, kurwa, jaka stara, ja pierdolę. Tam balkonu nie ma.